Zamiast siedzieć w chałupie, to łażę po tych pomocy wieczorowej, po szpitalach. Chodzę na Brochów, na pomoc, zamiast mi porządnie zrobić raz leczenie, to nie. Wczoraj byłem u kawy. No a tutaj wzięli mi lis przylazł i kury pozagryzał. Tu jest pie-, pierze charakterystyczne jest. Tu są moje gęsi. Odejdź, odejdź. Gutek, nie gryź mnie. Gutek, Gutek, ty cholero. Gutek, bo zaraz w łeb dostaniesz. Nie gryź mnie. No. To jest Kaśka. No i tutaj pióra. Trzeba będzie policzyć, ile kur jest. Tu nie widać, ile kur jest. Widziałem dwie kury. Sześć z szesnastu dwie widziałem. No jest tutaj jedna, tam druga, czyli dwie. Trzecia jest, trzy. Trzy kury są jak na razie. Zobaczymy w kurniku, ile ich jest. Trzy kury są. Tutaj też o, pierze. Trzy kury. Czwarta, piąta, szósta. Sześć ich jest. Sześć ich jest. Siedem, osiem kur jest. Osiem. Osiem. Osiem kur jest. Jajek nie ma. Nie wiem, co jest, że jajek nie ma. Były jajka, nie noszą. Czy coś tutaj łazi? Osiem. Osiem. Dziesięć kur poszło. No tu jest głowa kury.
No. Osiem kur z szesnastu. Połowa. Koguty czy są wszystkie? Sześć kogutów było. Jeden kogut, drugi, trzeci, czwarty, czwarty kogut. Cztery są. Czyli dwa, cztery, czwarty, piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To szósty też chyba gdzieś jest. A to co to? To jest kura. Co łobuz? Łobuz. Łobuz, kochany. Kochany łobuz, tak. Cześć, łobuz. Cześć, cześć. Ała! Ła! Ła, ła, ła. Co? Co? Łobuz, kochany. Jak się cieszy się. Cieszy się łobuz, jak on się cieszy. Tak, chodź, cieszy się. Bo tamte, tamte gęsi go gonią. A jak ja przychodzę, to może wyjść i się cieszy, bo wie, że go obronię. No ale zaraz będę musiał jechać. Zobaczymy, jakie ciśnienie będę miał. Zaraz pójdę sobie zmierzę. Koguty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie widzę tego szóstego nigdzie. Pięć. Czyli z tego wniosek? Jak się ma kury, to trzeba klatkę na lisa mieć założoną na stałe, tak jak na myszy. Jak się mieszka na peryferiach. Trzeba klatkę na lisy kupić, założyć i żeby była. Dziękuję.